Na pięknej wyspie Mauritius Sara spędza najlepsze wakacje w swoim życiu, zaczyna spotykać się ze swoim instruktorem nurkowania Jacksonem, który pokazuje jej, jak wygląda życie poza biznesem świat. Podczas jej ostatniego dnia przeglądają swoje zdjęcia, a Jackson prosi ją, aby została, ale Sara nie może, bo ma ważną pracę w Londynie. Ponieważ Sara nienawidzi pożegnań, czeka na Jacksona. Iść do łazienki i wychodzi bez słowa, wyraźnie źle się z tym czując. Kiedy Jacksona wraca, jest całkowicie załamany. Rok później Sara przeglądają codziennie życie w Londynie, kiedy dostaje wiadomość od przyjaciółki z Mauritiusa, w której mówi jej, że zaczyna wyszła za mąż i chce, aby Sara była jej druhną. Oczywiście Sara akceptuje i jakiś czas później ona przybywa na wyspę gotowy do zabawy. Najpierw zatrzymuje się, żeby kupić alkohol domu starego przyjaciela i przypadkowo zostaje ścigany przez psa. Podczas gdy Sara wspina się na płot, właściciel natychmiast przywołuje psa i wita Sarę z otwartymi ramionami. Po jej napełnieniu jeepem z alkoholem, pytają, czy odwiedziła już pewnego kogoś. Jednak Sara udaje, ona nie wie, o czym on mówi. Potem Sara dołącza do swoich przyjaciół i idą na kąpiel w wodospadzie, a następnie przerwę w barze. Jej przyjaciółka zastanawia się, czy tym razem Sara się zgodzi zostać, ale Sara nalega na swoją pracę w Londynie. W tym momencie Sara zauważa w pobliżu Jacksona i chowa ją twarz, podczas gdy jej przyjaciółka wyjaśnia, że Jackson ma teraz własną szkołę nurkowania. Wieczorem Sara idzie do imprezy na plaży i odkrywa, że Jackson też tam jest. Zbierając się na odwagę, idzie do niego na pogawędkę, ale cała chwila jest napięta i nie. Jackson odchodzi z jakąś marną wymówką, że musi. Pracuje, ale Sara podąża za nim i proponuje, że odprowadzi go do domu. Na początku Jackson się waha, ale potem on zgadza się. Później w jego domu dzielą się drinkami, a Sara gratuluje mu szkoły, robiąc Jackson przyznaje, że zainspirowała go ambicja Sary. W miarę upływu nocy Sara i Jackson znajdują dzieląc wiele słodkich chwil, przez co Sara przyznaje, że za nim tęskniła. Jednak Jacksona jest zły, tłumacząc, że nie widzi sensu w byciu z nią, jeśli ona znowu odejdzie. Gdy Sara mówi, że Jackson mógłby pojechać z nią do Londynu, ale zaznacza, że nigdy nie byłby tam szczęśliwy. Jakiś dochodzi do kłótni, która kończy się całowaniem i spędzeniem razem nocy. Następnego ranka Sara odbiera telefon od swojej przyjaciółki, która mówi, że spóźnia się pół godziny i nie mogą dłużej czekać, bo jedyny prom na wyspie, który płynie na miejsce ślubu, niedługo odpływa. Nie chce przegapić ślubu. Sara wybiega i prosi swojego starego przyjaciela Freddiego o przysługę. Ponieważ jest pilotem, może przywieźć ją na wesele swoim własnym samolotem. Jackson dołącza do lotu, ponieważ on też jedzie na wesele, ale jest w złym humorze, bo Sara znowu wyszła bez słowa. Kiedy już są w powietrzu, Freddy mówi Sarze, aby usiadła na miejscu drugiego pilota, aby mogli dogonić. Pamiętając brała lekcję latania, Freddy również korzysta z okazji, aby omówić kilka rzeczy na temat samolotem, na przykład, jak utrzymać samolot stabilnie i korzystać z autopilota, w ten sposób może mu pomóc, gdy przychodzi dla niego czas, aby opuścić swoje miejsce, aby wziąć lekarstwa.
Dzielą się też trochę informacjami o państwie ich życia, a Freddy wyznaje, że wciąż opłakuje swoją zmarłą żonę, której zdjęcie trzyma w samolocie. Nagle Freddy zaczyna kaszleć, a Sara krzyczy na Jacksona, żeby przyniósł trochę wody, ale nie może znaleźć żadnego. Zdając sobie sprawę, że Freddy ma atak serca, Sara próbuje go uspokoić, ale Freddy traci przytomność i upada na jarzmo, powodując, że samolot gwałtownie spada i Jackson uderzyć się w głowę. W tym momencie nadlatuje butla z tlenem i uderza w przednią szybę i panelu sterowania. Podchodzi Jackson i spycha Freddiego z fotela pilota, podczas gdy Sara chwyta go jarzmo i desperacko próbuje sobie przypomnieć, co Freddy powiedział jej, żeby samolot wzbił się wyżej i utrzymuj ją stabilnie przed sobą. Na szczęście samolot zostaje ustabilizowany tuż przed zderzeniem. Ocean. Potem Jackson próbuje pomóc Freddiemu w reanimacji, ale teraz nic nie może mu pomóc, on po prostu nie żyje. Zastanawia się, czy Sara może latać samolotem, a ona wyznaje, że miała tylko kilka lekcji 2 lata temu, więc niewiele może zrobić. Ocenia szkody i widzi to GPS jest zepsuty, więc para próbuje swoich telefonów, ale nie mają tam sygnału. Następny próbują kilka razy przez radio, ale nie otrzymują odpowiedzi, a kiedy próbują autopilota, okazuje się, że też jest zepsuty. Co gorsza, zostało im tylko pół baku paliwa, co może nie wystarczyć, aby przenieść je w bezpieczne miejsce. Przynajmniej kompas działa, więc za pomocą ich zegarki próbują obliczyć kierunek, w którym szli wcześniej i ustawić stoper na kiedy znowu zawrócą samolot. Niestety nagle przed nimi pojawia się ogromna ciemna burza, a Sara nie wie, co robić. W tym momencie przez radio przychodzi ktoś o imieniu Samuel. Sara mówi mu, że lecą samolotem i że Freddy zmarł, ale sygnał zostaje utracony, kiedy samolot zaczyna zbliżać się do burz. Po kilku sekundach zakłóceń Samuel wraca i mówi, że burza jest zbyt duża, by latać dookoła, ale zanim będzie mógł dać im kilka wskazówek, sygnał jest ponownie tracony. Jackson zamienia się miejscami z Sara, żeby mogła zająć miejsce pilota, ale nadal nie wie, co robić, gdy nagle w samolot uderza piorun, powodując, że się trzęsie, przecina ciemność. Ledwo utrzymując kontrolę, Sara decyduje, że spróbuje przelecieć nad burzą, ignorowanie Jacksona, kiedy boi się, że idą za wysoko. Po wielu staraniach Sara udaje się naprowadzić samolot we właściwym kierunku i wkrótce docierają do czystego nieba. Niestety wysokość sprawia, że czują się chorzy. Sara stara się widzieć wyraźnie i mdleje, wysyłając samolot do kolejnego nurkowania w czasie burzy. Potem samolot wymyka się spod kontroli i ciemne chmury nie pozwalają im nic zobaczyć. Ale Sara budzi się i nie przestaje walczyć z jarzmo. Po wielu zmaganiach udaje jej się ponownie wypoziomować samolot, tylko po to, by odkryć kompas też się zepsuł. Jackson przypomina sobie szkolny projekt i robi kompas z igłą i trochę płynu, który daje Sarze wskazówki, których potrzebuje, aby właściwie sterować podczas burzy. Sekundy później w końcu wychodzą z burzy, ale pozostało bardzo mało paliwa. Sara pamięta rezerwę zbiornik i natychmiast się na niego przełącza. Ale drugi zbiornik paliwa szybko się napełnia tylko na sekundę, zanim szybko zacznie opadać. Jackson myśli, że może być wyciek w zbiorniku, który znajduje się na skrzydłach samolotu, więc postanawia zaryzykować i wyjść naprawić to po przywiązaniu jego ciała do samolotu jakąś liną.
Sara nie podoba się ten pomysł, ale tak nie ma innego wyboru, jak tylko zostać w środku i pilotować, podczas gdy ona ze strachem patrzy, jak Jackson wspina się na górę z przodu samolotu. Tam otwiera silnik i paliwo natychmiast zaczyna pryskać mu w twarz, potwierdzenie wycieku. Próbuje nakleić taśmę klejącą, a z powodu prędkości i wiatru zajmuje mu kilka prób, zanim zrobi to dobrze. Zaraz po załataniu dziury wskaźnik paliwa też się stabilizuje. Jackson próbuje wspiąć się z powrotem do samolotu, ale ślizga się i upada, zostawiając go wiszącego pod skrzydłem samolotu. Przerażona Sara chce mu pomóc, ale zostawiając go samo jarzmo powoduje, że samolot zaczyna skręcać. Aby rozwiązać ten problem, Sara bierze pas bezpieczeństwa i zakłada go na jarzmo, które utrzymuje samolot stabilnie. Potem biegnie do Jacksona i mówi go, żeby chwycił ją za rękę, więc wyciąga palce tylko po to, by zostać uderzonym w bok samolotu. Sara czyni dodatkowy wysiłek i udaje mu się go złapać, wciągając do środka i odkrywając jego ramię w czasie walki został ciężko ranny. Aby oczyścić ranę, Sara chwyta jedną z butelek alkoholu przeznaczonego na wesele, a Jackson bierze łyk, zanim poleją nim ranę, który pali się dość słabo. Aby odwrócić jego uwagę od bólu, Sara mówi mu, jak zawsze myśli spędzają razem czas i wykorzystuje okazję, by złamać rękę z powrotem na miejsce. Potem wyciąga prowizoryczną szynę z wieszaka i owija nią swoje ramię i bandażuje, mówiąc mu, jak to zrobić niesamowity wyczyn, który właśnie wykonał. Potem odkrywają, że wskaźnik paliwa wskazuje 5%, więc decydują się lecieć dalej, dopóki nie znajdą lądu. Sara uważa, że to dobry pomysł odciążyć samolot, żeby zużywał mniej paliwa, więc zaczynają wyrzucać przypadkowe rzeczy, strasząc kilka osób z nagłym deszczem obiektu. Pomysł działa i pomaga utrzymać stały wskaźnik poziomu paliwa. W tym momencie Jackson zadaje trudne pytanie, a Sara wie, że ma na myśli to, że powinni się go pozbyć ciała Freddiego też. To sprawia, że czuje się okropnie, ale Jackson przypomina jej, że ich przetrwanie to coś więcej ważne. Załamana Sara umieszcza zdjęcie żony w ciele Freddiego i spycha go z łóżka samolotu, poświęcając chwilę na opłakiwanie jego śmierci. Następnie Sara chce się pozbyć alkoholu, ale Jackson zwraca uwagę, że może być używany jako paliwo, ponieważ zawiera etanol. Sara uważa, że to dobry pomysł i decyduje, że tym razem to ona podejmie ryzyko, zwłaszcza że Jackson jest ranny. Ona powoli i ostrożnie wspina się na dach samolotu i trzyma się skrzydła, gdzie otwiera wlew paliwa zawór zbiornika. Jackson podaje jej butelkę, ale wiatr jest zbyt silny i butelka leci z jej rąk. Jackson szybko próbuje ponownie i tym razem się udaje. Jedna po drugiej Sara nalewa 3 butelki do zaworu. Kiedy Jackson ma zamiar wręczyć jej ostatnią, przypadkowo ją upuszcza w samolocie i nie ma innego wyjścia, jak tylko poprosić ją, aby wróciła do środka. Sara próbuje poruszać się ostrożnie, ale prawie traci przyczepność i chwyta szczyt poprzeczki samolotu w samą porę. Szybkim skokiem wślizguje się do samolotu, czując ulgę, ale także mały atak paniki. Potem Jacksona wyznaje, że kiedy zajmowali się alkoholem, mógł zobaczyć wyspę. Powrót jest ryzykowny, ponieważ mogą zużyć pozostałe paliwo przez pomyłkę, ale Sara postanawia zaufać Jacksonowi. Słowo.
Zawraca samolot i zaczynają szukać wyspy, którą Jackson widział jako paliwo, wskaźnik nadal spada. Niestety nic nie znajdują, a zbiornik w końcu się opróżnia, powodując wyłączenie samolotu. Przez jakiś czas będzie ślizgać się, ale nie na długo. Myślący to koniec, Sara i Jackson przepraszają się nawzajem za bycie samolubnym i niesłuchanie wzajemnych potrzeb z większą uwagą. Sara wyznaje również, że nienawidzi pożegnań, ponieważ ją zmuszają, chce zostać. W tym momencie Jackson zauważa wyspę, którą widział wcześniej, ale teraz muszą to rozgryźć, dowiedzieć się, jak wylądować samolotem. Sara ledwo zna podstawy, więc Jackson stara się ją wspierać proces, ale samolot nadal zaczyna spadać z dużą prędkością i dość burzliwie uderza w wodę. Samolot nagle przewraca się, pozostawiając parę nieprzytomną. Samolot powoli zaczyna tonąć i ostatecznie ląduje na krawędzi podwodnego klifu na dnie oceanu. Jak samolot zaczyna napełnić wodą, Sara odzyskuje przytomność i desperacko próbuje obudzić Jacksona, ale nie wykorzystać. Wkrótce cały kokpit zostaje zalany, a Sara przez kilka sekund walczy z drzwiami, aż w końcu ją otwiera i natychmiast wypływa na powierzchnię. Kiedy odzyska powietrze jej płuca, zaczyna wołać Jacksona, ale on nigdy się nie pojawia. Odmawiając poddania się mu, Sara płynie z powrotem w dół i odkrywa, że samolot zaraz spadnie z krawędzi. Na szczęście Jacksona ciało uniosło się i jest teraz złapane w skrzydło, więc Sara szybko łapie kamizelkę ratunkową. Zakłada ją nad nim i nadmuchuje go tuż przed upadkiem samolotu. Gdy samolot znika w otchłani, Sara pływa i zabiera Jacksona na wyspę, gdzie wykonuje RKO. Dopóki Jackson nie wyzdrowieje świadomość. Sara śmieje się ze szczęścia, po czym oboje mdleją z wyczerpania na piasku. Kilka godzin później budzą się, gdy czują, że woda zbliża się zbyt blisko. Jackson zdaje sobie z tego sprawę, w rzeczywistości są na mieliźnie i że zniknie ona wraz z przypływem. Sara nie może w to uwierzyć i płacze nad faktem, że nigdy nie są bezpieczni. Gdy nadejdzie przypływ, para unosi się na wodzie. Wokół w wodzie, a ich kończyny stają się niewiarygodnie zmęczone utrzymaniem ciała w górze i płynąc pod prąd. Sara zaczyna płakać, gdy zdaje sobie sprawę, że wszystkie ich wysiłki poszły na marne. Ponieważ i tak umrą tutaj, a Jackson korzysta z okazji, by powiedzieć jej, że ją kocha. Odwzajemnia słowa i oboje całują się, czekając, aż wydarzy się najgorsze. W tym momencie w końcu pojawia się łódź ratunkowa, aby ich zabrać. Jest kilka cieni pod wodą, które tworzą Sarę. Zdenerwowani, ale na szczęście udaje im się przepłynąć i dostać się na łódź, docierając w końcu do bezpiecznego miejsca. Nie wierząc, że żyją, para zgadza się, że nie będzie między nimi więcej pożegnań.